Witam was w kolejnym odcinku Wiedźmina. Będę nagrywał. Trochę mi się znowu było, ale już działa. Muszę shift przytrzymać, żeby odpowiedni zapis włączyć. Dobra. Jest karczma. Czytaj. Chodźmy.
Nie, nie ma się gdzie śpieszyć.
Ciężka służba.
Biegniemy. Cool.
Mocno było. A? O.
Witajcie, Wiedźminie, łowczym tu jestem.
Witajcie.
Pewno zastanawiacie się, skąd wiem, żeście Wiedźmin.
Mhm.
Nie? No dobrze, nie chcecie wiedzieć, wasza wola. W czym rzecz?
Szukam roboty dla Wiedźmina.
W zasadzie sam miałem się tym zająć, ale skoro już jesteś... Miejscowi powiadają, że nocami potwór jakowyś łazi po brzegu jeziora i zżera spóźnionych chłopów. Zalęgło się też coś w krypcie. Gul zapewne.
Rozejrzę się, ale najpierw powiedz, ile za to dostanę.
Ech, wy Wiedźmini, nic bezinteresownie. Powiem tak, zabij stwora, przynieś mi dowód, a zapłacę sowicie.
Powiedzcie mi, panie łowczy, ile bierzecie za ubicie utopca?
Nie mogę. Tajemnica zawodowa.
Dajcie spokój. Przecież ten sam zawód wykonujemy.
No, niby tak.
No to słucham, ile za utopca?
Zależy kto zleca, ale tak średnio to koło 80 orenów.
Wiedziałem. Od początku wiedziałem, że coś jest nie tak z tymi cenami.
Spokojnie, panie Wiedźmin.
Świat idzie naprzód, wszystko drożeje. Tylko anachroniczny wiedźmin pracuje za psie pieniądze. I jeszcze mnie parszywym odmieńcem nazywają.
Jaka praca, taka płaca.
Co mówiłeś?
Nic, nic.
Jak wyglądał ten stwór z krypty?
Wydaje mi się, że to zwykły gul, ale czort wie. Pójdź i sam sprawdź.
Bywaj.
Małpa? Gul, gul, gul. Dobra.
Jezu.
Co?
Chyba coś ciekawego. Dobra, dalej. Ja tu mam mieszkam.
Ojej, mam wielką nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy.
Abigail przednio maść na czyraki sprzedaje.
Ojej, mam wielką nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy.
Czuję, że ta kurwa wiedźma ma na mnie ochotę.
Dalej.
Abigail przednio maść na czyraki sprzedaje.
Powinnam wydoić krowę.
O to.
No.
Myślałam, że jesteś jednym z tych miastowych bandytów.
Szukam dalej. Która godzina?
Spać mi się chce.
Aha.
Odkryć to.
Stój znaczy człowie... Kimżeś jest?
Wiedźminem, jak zauważyłeś.
A my jesteśmy milicja. Porządku pilnujem.
Nie przeszkadzajcie sobie, już idę.
Tylko siedmioro jest na
Musimy zobaczyć, czy aby chory nie jesteś.
działeczkę?
Mam immunitet, jestem odporny na choroby zakaźne.
Ja tam nie wiem nic o żadnych immunitach. Sprawdzić musim.
17.
Jak?
No, oglądnąć musim.
No, za 2 minuty u mnie.
Wyglądacie paskudnie, ale chyba zdrowo.
Nowa gra na Epiku.
A możecie przejść.
Bywajcie.
Jak to w ogóle jest? Czemu tak mało osób jest na tym?
Nie wiem.
Boję się o moją wnuczkę. Tak długo nie wraca do domu.
Godzina 17, a jest tylko 8 osób?
Po świętach nie mogę dojść do komputera.
Ale było godzinę temu było 30 prawie.
Nie było was więcej?
Jakiś kaczor pisze coś na pisanku.
Don pada. Panda źle napisał nick. Co ty w Wieśka grasz? Uuu. Nie obejrzę sobie.
Dźwięk.
Nie godom z tobą.
Nie kupuj mięsa od kramarki. Boję się zgadywać, skąd pochodzi.
Po zarazie padły zwierzęta i dzieciaki z głodu płaczą.
Panie Pyrek, co pan robi?
Nie mam czasu na pogaduszki.
Ostatnio Pyrek i ten sobie biegają.
Bywaj.
Mężczyźni przy świątyni rozmawiali o tobie. Tak, to mnie zadowala.
Odmieniec, nie odmieniec, ale może będzie z ciebie pożytek.
Zapisz. O.
To dobry interes.
Wychodzimy.
Jaka misja?
Ja do wielbłżnika idę.
Aha.
Jeszcze uda mi się do roku przejść wszystkie trzy części. Chyba nie.
Myszko, działaj.
Nowy poziom, talent.
Jej.
Okej. Najpierw co masz w szafie? Bursztyn, biorę.
No, myszko, działaj, bo chcę zrobić.
Zgiń, przepadnij! Niech spali cię wieczny ogień, czarci synu!
Spokojnie, wielebny, chcę tylko porozmawiać.
Znowu mu ta broda skacze.
Nie ma o czym.
Jest. Szukam salamandry, ponoć można ich tu spotkać.
Robi mu włosy.
Zabiją nas przez ciebie. Odejdź!
Potrafię się odwdzięczyć.
Co masz na myśli?
Słyszałem, że macie problemy z bestią.
Nic ci do tego.
Jestem wiedźminem, mógłbym wam pomóc.
Był tu ostatnio inny wiedźmin. Zwał się chyba Berengar. Obiecał, że pomoże nam zabić bestię, ale kiedy tylko usłyszał jej skołyt, wziął nogi za pas.
Inny wiedźmin? Powiedz mi o nim coś więcej.
Nerwowe spojrzenie, twarz zabójcy. Nie budził więcej zaufania niż ty.
Nie musisz mi ufać, wystarczy, że dasz mi zlecenie.
Jeśli chcesz, bym uwierzył w twoje dobre intencje, ponieś światło wiecznego ognia do ludzi, by rozjaśniło mroki. Naokoło wsi jest 5 kapliczek.
Nie myślisz chyba, że ogień odstraszy bestię. To nie jest po prostu przerośnięty wilk czy pies.
Wieczny ogień, bluźnierco. Owszem, odstraszy bestię, albowiem powiedziane zostało. Mimo iż mrok w duszy jego, a oblicze potworne, nie sądźcie go pochopnie, albowiem poniesie płomyk nadziei w noc niebezpieczną. Jeszcze tylko w blasku ognia wiecznego bezpieczni będziecie.
Zgoda, ale będzie ci to kosztowało 100 orenów.
Niech będzie, ale pamiętaj, wieczny ogień musi zapłonąć nocą we wszystkich 5 kapliczkach. Inaczej wszystko na nic.
Mhm. ZW.
Szukam mężczyzn z broszą w kształcie salamandry.
To nie jest mądry pomysł.
Czemu tak myślisz?
Z takimi jak oni nie warto zadzierać, jeśli człowiekowi nie śpieszno na tamten świat.
Wyglądam na kogoś, kto się boi?
Przed tobą był tu inny wiedźmin. Też wyglądał na chojraka. Widzisz go tu gdzieś? Nie?
Bo uciekł.
Ja nie mam w zwyczaju uciekać.
Zadzieranie z salamandrą to poważna sprawa, Wiedźminie. Cała wioska się ich boi i nie bez przyczyny. Dlatego pamiętaj, że musisz przekonać nie tylko mnie, ale również pozostałych mieszkańców.
Co mogę w takim razie zrobić?
Jeśli o mnie chodzi, to chciałbym, żebyś zajął się sprawą bestii. Żeby przekonać pozostałych, powinieneś udać się do Oda, Mikula i Harena. Zobaczymy, czy poradzisz sobie z ich problemami.
Odo, Mikul, Haren? To jakieś ważne osobistości?
Wszyscy mieszkają na Podgrodziu od dziecka. Znamy ich i szanujemy. Odo od niedawna jest bogaty, Haren jest kupcem, a Mikul pracuje w straży miejskiej. Zdobądź ich zaufanie, a reszta mieszkańców też ci zaufa.
Zobaczymy.
Czekaj, nie zaufają ci, jeśli nie będą wiedzieli, że ja cię przysyłam. Pokazuj im ten sygnet wiecznego ognia.
Okej. Następna część w kolejnym odcinku. Pa, pa.